Siema, elo, witam was w ostatnim wyścigu Most Wanted. Pomijamy i jedziemy. Mamy teraz do prześcignięcia Koenigsegg chyba Agera. Nie spojrzałem do... O, ale się wrąbał. Może damy radę? Jesteśmy już po ulepszeniu Bugatti. A dojeżdżając na ten wyścig udało mi się odblokować jeszcze wydłużenie biegów Pro. Uuu, ale jump. Fuck. Zarzuciłem je troszkę. Zawsze mnie to zastanawia, czemu oni robią taką dziurę w tej blokadzie drogowej. O, jep. Teraz ja. O, minął nas. Bang. Ale co jest? Co on się nie rozwalił, tylko ja. Halo. Ale żalo. No rozwal się. Co on taki kurde wytrzymały jest? Aha. Nice. No, on też się rozwali, dobra. Jedziemy. O, wzmocnione nadwozie Pro. Długi ten wyścig, dziesięć kilometrów jeszcze. A, w prawo miałem pojechać. Nie spojrzałem na mapę, nice. No, serio. Serio. No jak ja mam to teraz odrobić? O, dobra. Chociaż tyle. To nitro. Dobra, nadrobię jakoś. On jakoś zwolnił. Uwaga. Teraz się masz rozwalić. No właśnie. I gaz do dechy. Goni mnie.
Ja? Co to było? O, rozwalił się, ja też. I... Jej. O fuck. Może w któryś dzień, no tygodniu teraz, zaczniemy serię z Eurotrucka. Euro Truck Simulator dwa oczywiście. Może z G T A pięć. Albo nie wiem, zobaczę, co tam jeszcze mam. Może, kurna, z FIFA szesnaście. Zobaczymy, zobaczymy.
Rhino, this is one Echo five. We've established a roadblock ahead of the suspect, over.
Ta, meta. Gaz. Teraz tylko, żeby mnie nie wyprzedził, bo... No po prostu nie. Jak to przegram, to wychodzę. Nie! Żal. Od nowa. To się wytnie.
Dispatch, confirm backup is on position.
No pierdolę, dwa downy. Ja się wrąbałem. I on na szczęście też się wrąbał. Nice. Ja się cieszę. Bo wygrałem. Znowu. Kurde, jakiś farcik. Dobra, teraz go trzeba jeszcze rozwalić. Gdzie uciekasz, człowieku? Kur... No to sobie chyba pomarzę. A nie. Siema.
Fugitive in collision, he almost wrecked out. Suspect still out of our visual.
Gonimy, gonimy.
We need a grid by grid to relocate. Over.
Szybki ten Koenigsegg. Tylko najpierw trzeba nim umieć jeździć. Tak jak tym Bugatti.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located.
No, stój już.
Return to duties until further notice.
Daj się rozwalić. Dzięki.
Jeszcze zobaczymy, jak, jak się rozpędza ten, jak w ogóle jedzie ten Koenigsegg. Czy jest szybki, czy jest wolny. Bez ulepszenia oczywiście. Ładuje się, ładuje, dobra, mamy go. Jest to jakaś prosta. Gdzie ja w ogóle jest? W jakimś dachu? Okej, nice. Dobra, nieważne, nie było tego. A mi F P S-y spadły na tym dachu. No i kurde! Dobra, F P S-y trochę wracają do normy. Czerwony. No, co ty robisz, człowieku? Widzisz, co przywaliłeś? Teraz się nie upłaci do końca życia, kurde. Co tu mam na wyścigi? Dobra, nieważne. Jedziemy. Musi się w końcu udać.
Three Lima six, I got some joker pulling high speed.
O, policja.
I'm moving to intercept.
O, rozwaliłem się.
Copy that. You are go for code three. Detailing additional to assist.
Dobra, nie, nie wierzę w to.
Understood. Advise with additional.
Dobra, ten Koenigsegg na pewno jest szybki.
Suspect is driving a Koenigsegg.
Za czterysta był taki ulepszony ponad czterysta, nie wiem, pięćdziesiąt może jedzie.
ten four, you have authorization. ten thirty units, there is heavy traffic behind the eleven fifty-five.
Nie będę tego sam sprawdzać teraz, bo jak sami możecie zauważyć, mi nie idzie. Ja wam dziękuję za oglądanie.
All units, watch the road.
Trzymajcie się, cześć.